Zanim tę radosną nowinę powiemy, wszystkim tu zebranym bardzo dziękujemy, że przybyli do nas, bo rzeczy ciekawe będziemy przedstawiać, co się działy dawno. Baczcie tylko pilnie nastawić nam ucha, żeby co mówimy dobrze było słychać.
Cicha noc, święta noc, pokój niesie ludziom wszem, a u żłóbka Matka Święta czuwa sama, uśmiechnięta. Nad dzieciątka snem, nad dzieciątka snem.
Niedaleko miasta, które zwą Betlejem, które się znajduje w palestyńskiej ziemi, strzegli o północy swych owiec pasterze, przez ten odmawiając wieczorne pacierze. Gdy mówili pacierz, przyszedł do nich anioł z wieścią, by się każdy Bogu pokłonił. Pokłonił się Bogu, małemu dzieciątku, co się narodziło w żłobku niebożątko.
Pastuszkowie, bracia mili, nie czekajcie ani chwili. Oto Betlejem stajence urodziła dziecię panienka.
Wesoła z nieba nowina, Bóg Ojciec zesłał nam syna. Leży na sianku we żłobie, nie ma sukienki na sobie.
Szopie cichej, ubożównej przy świętej Matusi, leży w żłobie na wianeczku mały Jezusik. Leży w żłobie na wianeczku anielsko lebusi, rączką świętą błogosławi mały Jezusik.
Nad stajenką chór aniołów radosną pieśń nuci. Serce letko się uśmiecha mały Jezusek. Noc Bożego Narodzenia, chodźcie i wy dzieci, do stajenki Jezusowej, gdzie gwiazdeczka świeci. Jezus rodził się wśród ludzi, bo nas kocha szczerze. Cieszmy się jak aniołowie, króle i pasterze.
Lulajże Jezuniu, moja perełko, lulaj ulubione me pieścidełko, lulajże Jezuniu, lulajże, lulaj, a tylko batulu płaczu utulaj.
Witaj Jezu malusieńki, Zbawicielu nasz. Przyszły dzieci do stajenki, Ty nas dobrze znasz.
My Jezuniu, dzieci Twoje podarunki mamy serca nasze przynosimy i przy żłobku składamy.
Dniu Twojego narodzenia, bierz Jezu nam i spraw, aby nasze serca zawsze Ci kochały. Teraz wszystkich proszę pięknie, by do żłóbka podchodzili i Bożemu Dzieciąteczku tu swoje serca złożyli.
Jak serce moje się raduje, że dzieci polskie Jezusa kochają.
Ucieszyli się pasterze z tej nowiny. Śpieszą, śpieszą radośnie do dzieciny. Dary dla dzieciątka zbierają i tak po drodze śpiewają.
Pójdźmy wszyscy do stajenki, do Jezusa i Panienki, powitajmy Maleńkiego i Maryję Matkę Jego. Powitajmy Maleńkiego i Maryję Matkę Jego. Witaj Jezu ukochany, od patriarchów czekany, od proroków ogłoszony, od narodów upragniony, od proroków ogłoszony, od narodów upragniony.
Aniołowie drogi nam wskazali, gwiazda świeciła na niebie, abyśmy dzieciątku oddali i złożyli tak jak trzeba. Mam mąkę, serek, jajka, kubiałkę. Ja dam dzieciątku kilka pieluszek oraz własny barani kożuszek. Mam chleb.
Opatrzcie, idą trzej królowie w drogich szatach i koronach na głowie.
Złotoż dary ci przyniosłem, dzieciąteczko miłe. Ja ci przyniosłem kadzidło wonne i pachniące, by cię uczcić Bożym Dziecię na sianku leżącym.
A ode mnie woda mirra dla ciebie zebrana, bo z wielkiego nieba zstąpił, aby cierpieć za nas.
A teraz, kiedy na sercu nam tak radośnie, śpieszmy kolędy śpiewać rozgłośnie.
Józefie stajenki nie szukaj i do gospody nie pukaj. Z Maryją do nas przyjdź, przyniesie ze sobą dziecinę, jest miejsce w naszej rodzinie. Dla Boga u nas zawsze otwarte drzwi. Przyniesie ze sobą dziecinę, jest miejsce w naszej rodzinie. Dla Boga u nas zawsze otwarte drzwi. Józefie stajenki nie szukaj i do gospody nie pukaj. Z Maryją do nas przyjdź, przyniesie ze sobą dziecinę, jest miejsce w naszej rodzinie. Dla Boga u nas zawsze otwarte drzwi. Przyniesie ze sobą dziecinę, jest miejsce w naszej rodzinie. Dla Boga u nas zawsze otwarte drzwi.
Niech wam Bóg zapłaci, goście nam mili, żeście dziś Jezusa tak pięknie uczcili. Słuchać waszych kolęd licha, popatrzcie, jak się do was miluchno uśmiecha.
Za kolędę dziękujemy, zdrowia, szczęścia wam życzymy, abyście nam długo żyli, z narodzenia Pana się cieszyli i o jasełkach rozpowiadali, coście tu dzisiaj oglądali.